Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z Kuchni Studenta. Jak widzicie po tytule, dzisiaj zrobimy chrupiącego burgera i pewnie wielu z was zadaje sobie pytanie, ale co to w ogóle jest? Jakiś czas temu zobaczyłem właśnie tego oto shortsa, gdzie twórca Senpai Kai dał mu tytuł Co to kurczę jest? Chrupiący burger. Obejrzałem ten film, powiedziałem, Jezu, jakie to jest głupie, po czym tego burgera zrobiłem. I tym oto sposobem skończyliśmy tutaj. Ten burger mnie naprawdę zaskoczył, ponieważ jest to coś bardzo nietypowego i coś, co bardziej w takim naszym polskim języku nazwałbym po prostu tostem, ale takim naprawdę wyjątkowym. Więc zaufajcie mi, dajcie temu szansę, bo możecie się nieźle zaskoczyć. Zapraszam do partnera kanału, a my chodźmy już to przygotowywać. W takim razie, co potrzebujemy do dzisiejszego przepisu? Mięso mielone, przyprawy według naszego uznania i bułki. To dosłownie wszystko. Bo to jest podstawa, z którą możemy się bawić. Ponieważ do tych burgerów możemy dodać dosłownie co nam się podoba. A to jakąś cebulkę albo skarmelizowaną, albo świeżą, jalapeno, pikle, korniszony, jakiekolwiek ogórki, sery, które chcemy, sałatę, jajka, a nawet coś, czego byśmy normalnie nie dodawali do burgerów, czyli na przykład guacamole albo zwykły serek śmietankowy. Z tego względu, że ten chrupki burger jest tak bardzo chrupki, że kremistość i puszystość właśnie jakichś smarowideł idealnie naprawdę do niego pasują i go jeszcze tak fajnie wypełniają. A z jajek możemy zrobić fajne sadzone, które nam się rozleją, jak wszystko połączymy, więc przejdźmy od razu do produkcji tych burgerów. I paradoksalnie, chociaż nazywam to burgerami albo tostami, to może to być naprawdę interesująca przekąska na jakieś imprezy. Jeśli chodzi o bułki w tym przepisie, to bardzo ważne jest to, aby one były bardzo, bardzo miękkie, więc szukajcie właśnie czegoś takiego, albo zawsze możecie wykorzystać typowe, tanie bułki burgerowe. Ponieważ te bułki również będziemy spłaszczać i chcemy zrobić dosłownie takiego przepysznego, chrupiącego tosta. Bułki kroimy na pół, a mięso doprawiamy według uznania i z takiego oto mięsa robimy kuleczki, z których powstaną tak zwane smash burgery, czyli burgery, które na patelni będziemy bardzo mocno dociskać, aby one były bardzo chude. I lecimy na patelnię. Całość polecam robić najlepiej na dwóch patelniach, gdzie jedna patelnia będzie sucha i będziemy tam na sucho tostować nasze bułki, a na drugiej będziemy robić burgery. Ja jednak na potrzeby tego odcinka zrobię to wszystko na jednej patelni, żeby Wam na początku pokazać. Czym w takim razie chcemy ugniatać, czy to bułki, czy to nasze mięso? No cóż, zawsze można kupić profesjonalne narzędzia, to naprawdę działa, ale jeśli nie macie takich wynalazków, to wystarczy zwykły garnek, który jest czysty i takim zwykłym garnkiem po prostu wystarczy to przycisnąć. A jeśli chcecie mieć pewność, że taka bułka będzie jeszcze bardziej chuda, jeszcze bardziej chrupiąca, to polecam do takiego garnka dodać trochę wody i zostawić go na tej bułce, aby ta waga tę bułkę trzymała. Tak więc na rozgrzaną patelnię dajemy bułkę i tak po prostu dociskamy. I tak po prostu czekamy, aż się stostuje. Po jakichś trzydziestu sekundach możecie to zdjąć, bo bułka i tak już utrzyma tą swoją formę. A zresztą i tak za chwilę jeszcze z drugiej strony ją przyciśniemy. Tak jak mówię, polecam to robić na kilku patelniach i jak zawsze, jeśli macie większy garnek, możecie od razu robić dwie bułki naraz. I po dosłownie pięćdziesięciu pięciu sekundach w moim przypadku chlebek wygląda tak. Tostujemy go jeszcze z drugiej strony. I ja za chwilę od razu przechodzę do masowej produkcji czterech bułek naraz. Z tej strony również polecam docisnąć. I oto i jest nasz pierwszy tost Gotowy. Jeśli macie większą patelnię, od razu działamy na czterech i dociskamy albo jakimś czystym garnkiem, albo inną patelnią. Jak widzicie, kilka bułek mam gotowych, reszta robi się obok, a my robimy od razu mięso. Mięso jest banalnie proste. Dajemy kulkę i używamy jakiegoś garnka, gdzie daliśmy tutaj troszkę oleju. To jest czysty garnek, nie ma żadnej wody w środku i tak dalej. I tak po prostu używamy siły, aby to wszystko było możliwie jak najbardziej płaskie. Po chwili puszczamy, bo nie chcemy, żeby to wszystko zaczęło się gotować. Dosłownie po trzydziestu sekundach jedna strona jest już gotowa, czas na drugą. I robimy to samo, co przed chwilą. No i teraz tak po prostu. Na bułkę i całość przykrywamy. To jest dosłownie całe dzisiejsze danie. Nie wiem, czego się spodziewaliście, ale oglądacie Kuchnię Studenta. Dzięki takiemu właśnie zrobieniu tego burgera mamy aż sześć stref, które są chrupiące. Góra, dół bułki, góra, dół bułki oraz góra i dół burgera, ponieważ burgery typu smash są właśnie bardzo przyjemne, bardzo chrupiące. Dobra, mniej gadania, a więcej robienia, ponieważ czas teraz przejść na masowe robienie wszystkiego. Teraz zróbmy cheeseburgera, odwracamy i od razu dajemy ser. Na ser od razu jalapeno, na dół bułki jakieś fajne sosiwo i gotowe. Zajęło to dosłownie minutę. To jest dosłownie czysta chrupkość. Podawać od razu po zrobieniu. To wygląda idealnie. Teraz zrobię tradycyjnego smash burgera, czyli uciskamy, następnie na górę mięsa dajemy troszkę większą ilość cebuli niż mogłoby się wydawać i tak jakby wciskamy tę cebulę do środka. I po chwili odwracamy. Jakakolwiek cebula, która nam wyszła, po prostu damy za chwilę na burger. I to wszystko na sałatę i na bułkę, na to wszystko. Ketchup i proszę bardzo, twój tost, burger gotowy. Sama chrupkość. Zmniejszam ogień i robię po prostu sadzone jajka właśnie na burgera. Sól i pieprz. Dół mi się zetnie bardzo szybko, bo ta patelnia jest bardzo rozgrzana, więc przykrywam, aby to jajko zrobić od góry, żeby mi się przyjemnie białko ścięło. No i oto jest. Troszkę mi się rozlało, więc to po prostu przetnę na dwa kawałki. Jeśli nigdy nie jedliście burgerów z jajkiem, to bardzo, ale to bardzo polecam. Na sam początek test chrupkości. No przyznajcie sami, takich burgerów jeszcze nie jedliście. W takim razie czas spróbować. Tak jak mówię, polecam podawać od razu po przyrządzeniu, ponieważ możecie to podawać albo tak oto w formie bardzo nietypowych, pysznych i chrupiących burgerów. Mm, przepyszne, mięsne, mocne w smaku, no i ta chrupkość jest wręcz nierealna. Gryziemy i czujemy chrupkie, w miarę chrupkie na zewnątrz i przepyszne, fajne mięso w środku i ponownie chrupkie. Mm. Albo właśnie możecie to podawać w formie ćwiartek albo trójkątów. To jest dosłownie taki mini, mini burger, tylko dla osób, które kochają chrupkość. Tak więc, moi drodzy, oto jest coś, co wygląda jak tost, smakuje jak burger, ale najbliżej temu chyba do burgerów z McDonalda, do McTostów, jak dobrze pamiętam. No tylko że, przepraszam Was bardzo, ale tam nie robią burgerów, tylko właśnie tosty bez tego mięsa, które naprawdę tutaj bardzo dużo zmienia. Jeśli kochasz rzeczy chrupiące, a zarazem kochasz burgery, musisz to spróbować. <laughs> To jest bardzo proste, tym bardziej, że jest to idealna baza do wszystkiego. Jezu, jakie to jest dobre.